Model Y Juniper będzie dużym ulepszeniem istniejącego modelu Y Tesli. Jest to jeden z powodów, dla których Tesla tak bardzo obniżyła cenę istniejącego modelu i3, ponieważ tak wiele osób czeka na nową wersję Juniper. Wyobraź sobie, że kupujesz najnowszy model Tesli Y, a zaledwie kilka miesięcy później pojawia się Juniper 2025 z niesamowitymi nowymi funkcjami. Nie pozwól, żeby ci się to przydarzyło. Dlatego w dzisiejszym filmie omówimy 5 powodów, dla których warto czekać na model Y Juniper. Porozmawiajmy o tym i pamiętajcie, żeby być na bieżąco, bo na końcu czeka nas coraz więcej fascynujących rzeczy. Po pierwsze, znak wskazuje na produkcję. Po informacji Reutersa, że Tesla rozpocznie produkcję modelu Y Juniper. W październiku tego roku wewnętrzna komunikacja firmy ujawniła, że odświeżony SUV mimo wszystko nie trafi do sprzedaży w Ameryce Północnej w 2024 roku. Cóż, mimo to w Chinach pojawiają się pewne wskazówki, że Tesla zaczyna poczynić wstępne przygotowania do produkcji Junipera. Giga Shanghai jest dobrze znany jako najbardziej produktywny zakład Tesli, a mimo to jesteśmy świadkami znacznych spadków produkcji modelu Y. Produkcja tego pojazdu spadła w marcu o 18% i w kwietniu o 33% w porównaniu z rokiem poprzednim. Może to mieć związek ze spowolnieniami Tesli na rynku chińskim, ale może też oznaczać rozpoczęcie modernizacji linii pod kątem odświeżonego modelu. Widzieliśmy, jak Tesla zwalniała w podobny sposób przed modelem 3, więc może to świadczyć o nadchodzących zmianach. Biorąc pod uwagę to, co obserwujemy w Chinach, wydaje się, że Tesla przygotowuje się do wkrótce pojawienia się tego samochodu. Tesla słynie z częstej zmiany planów, dlatego może to dotyczyć wszystkich rynków. Powiedziawszy to, Highland Model 3 zadebiutował w Chinach i Europie, zanim kilka miesięcy później został wypuszczony w Ameryce Północnej. Jeśli schemat się powtórzy, Juniper Model Y może zostać wypuszczony jeszcze w tym roku w Europie i Azji, a następnie na początku przyszłego roku w Ameryce Północnej. Ten model Junipera, podobnie jak wszystkie przyszłe pojazdy Tesli, będzie budowany na platformach istniejących i nowej generacji firmy. Tesla zasugerowała także zawieszenie inwestycji w nowe zakłady produkcyjne. Zamiast tego producent pojazdów elektrycznych zamierza w pełni wykorzystać obecnie oczekiwaną maksymalną moc produkcyjną wynoszącą blisko 3 miliony pojazdów, zanim zainwestuje w dodatkowe linie produkcyjne. Coraz bardziej koncentrujemy się na efektywności CAPEX i bardziej efektywnym wykorzystaniu naszej mocy zainstalowanej. Oszczędności wynikające z tych inicjatyw, w tym obniżki kosztów, pomogą poprawić naszą ogólną rentowność i ostatecznie umożliwią nam zwiększenie skali naszej inwestycji. Jak myślisz, w jakim stopniu Juniper przyczyni się do osiągnięcia ambitnego celu Tesli wynoszącego 3 miliony? Podziel się swoimi domysłami poniżej. Po drugie, elegancki wygląd. Już od jakiegoś czasu wiemy, że Tesla pracuje za kulisami nad projektem o kryptonimie Juniper, który wprowadzi duże odświeżenie modelu Y. Do tej pory firma zachowywała niezwykłą tajemnicę, jeśli chodzi o szczegóły, ale dopiero po raz pierwszy mogliśmy naprawdę przyjrzeć się temu nadchodzącemu pojazdowi. Film uzyskany z berlińskiej fabryki Tesli pokazuje model Y całkowicie owinięty w kamuflaż. Ten film został nakręcony z dużej odległości, a folia zakrywa większość charakterystycznych cech pojazdu.
Wiele osób uważa jednak, że to prototyp Junipera Model Y. Całkowicie zamaskowane osłony bardzo przypominają to, co widzieliśmy przed premierą Highland Model 3. Jednak czysta czarna Tesla na X ma inną perspektywę. Według niego samochód pokazany na filmie to po prostu standardowy model I używany w dostawie fabrycznej. Stwierdził dalej, że wszelkie aktualizacje modelu Y Juniper będą prawdopodobnie pochodzić z Giga Shanghai, a nie Giga Berlin. Jakie są twoje przemyślenia na ten temat? Skomentuj jeden, jeśli uważasz, że to nowy Juniper, i drugi, jeśli się nie zgadzasz. Zobaczymy, dokąd zaprowadzi nas głosowanie. Tak czy inaczej, co do jednego wszyscy mogą się zgodzić. Nowy model Y będzie miał konstrukcję spójną z odświeżonym modelem 3, z ulepszeniami głównie w przedniej i tylnej części, a także zupełnie nowym systemem oświetlenia. Dzięki kilku artystom wizualnym mogliśmy rzucić okiem na początkowy wygląd Junipera. Mistrz pikseli stojący za Larson Design jest przekonany, że wizja Tesli dotycząca aktualizacji będzie przebiegać według tych samych współrzędnych co Model 3 Highland. Dlatego nieoficjalnie wyobraził sobie SUV-a typu crossover z węższymi, bardziej płaskimi reflektorami, bez świateł przeciwmgielnych i tylnymi światłami LED w kształcie litery C. Ogólnie rzecz biorąc, kształt pozostaje niezmieniony, ale proste ozdoby nadają mu świeży, nowoczesny wygląd, przynajmniej w krainie fantasy. Po trzecie, wiele ulepszeń wnętrza. Według Yeslak, aktualizacja przeprojektowanego modelu I będzie głównym tematem tej aktualizacji. Oczekiwane luksusowe ulepszenie obejmie oświetlenie otoczenia, system rozrywki z tyłu oraz wentylowane i podgrzewane siedzenia. Ulepszenia te z pewnością poprawią komfort pasażerów, odzwierciedlając zaawansowane funkcje zmienionego modelu 3. Klasyczne drewniane wykończenia zostaną zastąpione nowoczesnym, minimalistycznym designem. Ponadto samochód przejdzie także inne modyfikacje. W tym samochodzie zdemontowano również kolby wycieraczek i kierunkowskazów z kierownicy. Posunięcie to wzbudziło spore kontrowersje wśród klientów, ale biorąc pod uwagę stanowisko Elona Muska w sprawie błędu wyrównania sygnału wejściowego, prawdopodobnie możemy spodziewać się, że zmiana obejmie również model Y. Co więcej, zdjęcia, które wyciekły do internetu, ukazują konsolę środkową nowego modelu Y. Oprócz nieco innego panelu ładowania telefonu bezprzewodowego, ogólny wygląd bardzo przypomina nowy Model 3. Kabinę dodatkowo wzbogaca mocno przyciemniany, całkowicie szklany dach, który tworzy wrażenie otwartej i przestronnej. Zgodnie z artykułem Forbesa nadchodzi zaktualizowany model Tesli Y, czego można się spodziewać po firmie Juniper. Zaktualizowany model Y będzie również wyposażony w szyby akustyczne, które zapewnią cichą jazdę, a jednocześnie będą chronić przed odblaskami, ciepłem i promieniami UV. Ostatecznie spodziewamy się, że ten model Junipera będzie miał wiele ulepszeń, które widzieliśmy w modelu 3, ale tutaj mówimy o Tesli, a oni mogą przygotować dodatkowe niespodzianki dla swojego najpopularniejszego pojazdu, więc poczekajmy i zobaczmy. Po czwarte, szalony występ. Według Motor 1, Model Y Juniper otrzyma znaczące modyfikacje, szczególnie z przodu, ze zmniejszonymi skupiskami świateł i nową sygnaturą świetlną matrycy LED. Nowy zderzak, zaprojektowany z myślą o większej wydajności aerodynamicznej, ma zmaksymalizować zasięg przy jednoczesnym obniżeniu hałasu, Nawiązując do podobnych zmian w modelu 3 Highland, w którym uzyskano niższy współczynnik oporu powietrza wynoszący 219 w porównaniu z 225 w poprzedniej wersji, co dało wzrost zasięgu o około 10%. Możemy teraz dokonać rozsądnego oszacowania oczekiwanego zasięgu modelu Y 2024 na jednym ładowaniu. Największy zasięg, jaki można uzyskać z modelu Y, zapewniają nowe elementy wyposażenia z napędem na wszystkie koła dalekiego zasięgu, które zapewniają 320 mil zasięgu na jednym ładowaniu. Zatem premia 10% oznacza, że maksymalny zasięg modelu Juniper wyniesie około 550 mil. Jednak liczba ta może być wyższa, ponieważ w modelu Juniper można przewidzieć pewną wymianę akumulatora. Dzień po niespodziewanej wizycie Elona Muska w Chinach Robin Zhang, dyrektor generalny CATL, jednego z największych producentów baterii na świecie, złożył Elonowi wizytę w jego hotelu w Pekinie. Biorąc pod uwagę, że CATL jest ważnym dostawcą akumulatorów dla Tesli, oczywiście spotykają się, aby porozmawiać o technologii akumulatorów. Otwiera to możliwość, że nowy model Y zostanie zintegrowany z najlepszym obecnie akumulatorem CATL, jakim jest Shenxing Plus. Dzięki przełomom w materiałach i konstrukcji system akumulatorów Shenxing osiąga gęstość energii 205 Wh na kilogram, przekraczając po raz pierwszy próg 200 Wh na kilogram, dzięki czemu zasięg przekraczający 1000 km staje się rzeczywistością. Oprócz zapewnienia dużego zasięgu, Shenxing Plus ładuje się także szybko. Przewyższa wydajnością typowe akumulatory dostępne na rynku, zapewniając zasięg 600 km w zaledwie 10 minut ładowania. Ponieważ do publicznej prezentacji modelu Juniper pozostało jeszcze trochę czasu, Tesla i CATL mogą oczywiście wprowadzić na rynek jeszcze lepszą technologię akumulatorów do odświeżonego modelu Y, co mnie bardzo cieszy. Następnie model Juniper otrzyma nowy układ napędowy wykorzystujący mniej pierwiastków ziem rzadkich. Jak Tesla oświadczyła w zeszłym roku podczas Dnia Inwestora, firmie udało się to już osiągnąć dzięki modelowi 3. Pomoże to obniżyć koszty produkcji i zmniejszyć masę samochodu, przyczyniając się w ten sposób do wydajności. Stale udoskonalamy ten układ napędowy i fabrykę, która go buduje. Zatem jednostka napędowa, czyli silnik samochodu, jest o 20% lżejsza przy tej samej mocy. Używamy o 25% mniej ciężkich pierwiastków ziem rzadkich niż na początku. Na koniec istnieje funkcja, która nie została jeszcze potwierdzona w przypadku Junipera. Ponieważ jednak rywal już to wdrożył, mam nadzieję, że Tesla pójdzie w jego ślady i zaoferuje to rozwiązanie w swoim pojeździe. Dyrektor generalny NIO zasugerował nawet tym, którzy rozważają zakup modelu i3, aby poczekali i zobaczyli, co wymyśli jego nowa marka średniej klasy, Onvo. Podczas gdy model i w dalszym ciągu opiera się na architekturze 400 Onvo L60 firmy NIO otrzymuje nowoczesną architekturę 800 Fiat oraz większy wyświetlacz konsoli. Ale największą przewagą tego samochodu nad Teslą jest możliwość szybkiej wymiany akumulatorów w zaledwie 3 minuty.
Dzięki rozwijającej się sieci wymiany akumulatorów pojazdy NIO mogą teraz samodzielnie zjechać z drogi, udać się na stację i czekać w kolejce na wymianę akumulatora. W tym roku sieć będzie liczyła ponad 3000 stacji. Wśród nich znajdzie się najnowsza czwarta generacja, która składa się z 23 pakietów akumulatorów i jest w stanie wykonać 480 wymian w ciągu jednego dnia. Po piąte, nowy sprzęt. Sprzęt piąty jest już w zasadzie zaprojektowany i powinien pojawić się w samochodach pod koniec przyszłego roku. W rozmowie telefonicznej dotyczącej wyników za pierwszy kwartał Elon powiedział, że firma zakończyła już projektowanie piątego sprzętu, mimo że sprzęt czwarty zaczyna dotyczyć wszystkich pojazdów Tesli. Według koreańskiego dziennika Economics Daily Tesla i Samsung współpracowały rok temu nad produkcją nowego, autonomicznego chipa dla piątego sprzętu Tesli, który wykorzystywał 4-nanometrowy węzeł. A teraz, rok później, wynik został opłaciony. Dzięki zaangażowaniu firmy Samsung w rozwój nowego sprzętu, w sprzęcie Tesli numer 5 mogą być stosowane odporne na warunki atmosferyczne kamery Samsung. Właśnie takie podgrzewane elementy obiektywu opracował Samsung do nowej generacji inteligentnych kamer samochodowych, które wejdą do pełnej produkcji jeszcze w tym roku. Kamery będą wyposażone w czujniki o 8 megapikselach i sprytny mechanizm podgrzewania obiektywu, który roztopi pokrywający je śnieg lub lód w mniej niż minutę. W przeciwieństwie do innych tego typu kamer samochodowych, Samsungowi udało się zintegrować elementy grzejne bezpośrednio z elementami obiektywu, a nie tylko z szybą osłonową. Oto 5 powodów, dla których warto czekać na model Y Juniper w 2025 roku. Należy jednak wziąć pod uwagę jeszcze jeden istotny aspekt – cenę. Obecnie w USA każda wersja modelu i3 kwalifikuje się do ulgi podatkowej. Po odjęciu ulgi podatkowej w wysokości 7500 USD i uwzględnieniu oszczędności na paliwie w wysokości 6000 USD w ciągu 5 lat, cena wywoławcza tego modelu spada do niecałych 32,0 USD. Przewiduję, że cena odświeżonego modelu Junipera będzie początkowo nieco wyższa od poprzednika, ale z czasem będzie spadać, aby zwiększyć sprzedaż. Alternatywnie Tesla może utrzymać cenę na tym samym poziomie, podobnie jak w przypadku odświeżonego modelu 3. Jaką więc strategię cenową według Ciebie przyjmie Tesla w przypadku modelu Juniper? Zostaw komentarz poniżej. Na razie żegnam i do zobaczenia w następnym.